No, znajdujemy się blisko przejazdu kolejowego przez granicę w kierunku Wysokolitowska. Nie, to jakaś drabinka była, czy to był ten skaner jakiś? To jest tak stary jak świat. No to chyba skaner jest tutaj kolejowy. Kamera mnie obserwuje. O, to fajna dziura. Jest, kurwa, symbol Białorusi. Już tam na wprost, podejdę tam bliżej akurat. Na szczęście do druta mogę dojść. Nikt mi nie zabroni. Kamerka, kamerka jest. No, mogę pozdrowić Straż Graniczną. Na bank tu zaraz przy, jestem pewien, że przyjadą. Albo tam dalej mnie złapią, zobaczymy. No, ładny przejazd kolejowy. O, ale już po, po białoruskiej stronie jest tor, nie widać ten tor. Aha, chłopaki sobie chyba widzę ognisko sobie rozpalili, żeby się ogrzać. Stoi drewno poukładane. Zobaczymy, co tam dalej mogę nagrać. Ale patrzę, tu słupków nie ma, a słupek tam stoi. Tam jest słupek. Czekaj. Jest, białoruski kolega stoi. No to imigranci też próbowali to sforsować tędy.
No jest tor zarośnięty krzakami. Ktoś tam jest? Tak wygląda niestety granica. O, może sobie ja też rozpalę ognisko. Mam kiełbasę do ugrzania, to bym sobie kiełbasę usmażył. To też taka ala brama, tak jak i tam. Na zdjęciach satelitarnych to widać. A jeszcze taka, taka długa jest poprzeczka, jak już się ta systema kończy, to gdzieś kilometr stąd. Już się Białoruś zaczyna. No to dosyć nowe, to nawet niedawno powstało, to nie jest takie zardzewiałe. To drewno sobie magazynują chłopaki, żeby się ogrzać? Dobra, może i to byłoby tyle. Dalsze części będą, pozostałe miejsca będą też wzdłuż aż do Koterki. A jeszcze wrócę na temat, jeszcze tak wspomnę na temat tej granicy, co, co mówiłem, że w Połowcach była odprawa tylko po białoruskiej stronie. Później jak Polska weszła do Unii i do Schengen, później to postawili kontenery akurat i była już też i polska odprawa. I potem zaczęli budować te przejście te graniczne. Bo to było w trakcie, w dwa tysiące dwunastym roku było w trakcie budowy, więc jak ono od dwa tysiące dwunastego roku powiedzmy, albo od trzynastego już zaczęło już normalnie funkcjonować. No to przejście na obecną chwilę ma jedenaście albo dwanaście lat, więc to jest dosyć nowe przejście. Praktycznie od zera stawiane. No dobrze. Do zobaczenia.